Szkolny korytarz to miejsce, w którym każdy chociaż raz w życiu doświadczył tego przeszywającego spojrzenia, rozpamiętywanego później przez miesiące, a nawet lata. Może nawet dostałeś wtedy bonus pod postacią drobnego uśmiechu, a w głowie pojawiła się myśl, że to właśnie tak odczuwa się miłość. Źrenice się powiększyły, oddech delikatnie przyspieszył, podobnie zresztą jak tętno. I za każdym kolejnym razem, jak mijałeś tę osobę na korytarzu, to czułeś dokładnie takie samo pobudzenie, połączone z delikatną dawką stresu. Ale takiego fajnego stresu, jakby pod wpływem adrenaliny?
No właśnie.
No właśnie. Czy to na pewno była miłość, czy może po prostu kilka hormonów w twoim mózgu kliknęło przycisk mechanizmu ewolucyjnego? Partnerem kanału są Maturalni. Wyobraź sobie, że masz w mózgu taki przycisk. Przycisk o nazwie zauroczenie, ale sam nie możesz go kliknąć. Klikają go substancje chemiczne, które są reakcją na pewien bodziec, a nawet kilka bodźców.
Uwielbiam to dziewczyna.
Nie bez powodu mówiłem wcześniej o szkolnym korytarzu, bo tam ludzie po prostu się mijają. Przechodzą koło siebie, przypadkowo na siebie zerkną, czasem się zetkną łokciem lub uśmiechną.
Tak naprawdę to nie.
Podobnie na imprezie czy spotkaniu ze znajomymi, na którym jeszcze nie wszystkich znasz i w twoim otoczeniu pojawiają się nowe osoby. Dana osoba i okoliczności są właśnie tym bodźcem, który robi klik w twoim umyśle. W wyniku tego klik czujesz pewnego rodzaju pobudzenie, ciekawość, może nawet fascynację, a prawie zawsze odczujesz też pożądanie. Okazuje się, że mózg już w kilka sekund przeprowadza wstępną weryfikację, czy nowo poznana osoba jest dla ciebie atrakcyjna, czy nie. Stąd biorą się te wszystkie reakcje organizmu. I z jednej strony odczucia te są piękne i bardzo przyjemne, ale z drugiej... Jak porównasz sobie aktywność mózgu osoby zauroczonej i osoby będącej pod wpływem pewnej nielegalnej substancji mającej formę białego proszku, to nie kreatyna, to trudno znaleźć między tymi mózgami różnicę. Bo widzisz, miłość romantyczna na wczesnym etapie, czyli to intensywne zauroczenie, charakteryzuje się kilkoma podobnymi cechami co uzależnienie. Oprócz tego negatywne emocje wywołane przerwaniem miłości, np. zerwaniem, pomimo tego, że ciągle kochasz tę Kasię, są również podobne do ostrych objawów po odstawieniu uzależniających substancji. Wraz z czasem te dziwne objawy zakochania zanikają i mózg, jakby to powiedzieć, mózg wraca do stanu trzeźwości. Tylko że zanim wróci do tego stanu, to może minąć sporo czasu i mogą zostać podjęte różne, często dziwne życiowe decyzje, które niekoniecznie będą rozsądne. Czyli? Czyli zanim podejmiesz w życiu jakieś głupie decyzje, bo przecież To musi być miłość, to warto najpierw zrozumieć różnicę między prawdziwą, dojrzałą miłością, a tym intensywnym zauroczeniem, które przejmuje nad tobą kontrolę. No, i dlatego pora na małe korki z życia. Istnieje 5 najważniejszych kryteriów, które pozwalają odróżnić prawdziwą, dojrzałą miłość od tego intensywnego stanu zakochania. Numero uno. Zauroczenie pojawia się nagle i równie nagle może zniknąć. Miłość. Miłość się nie pojawia, a dojrzewa. To mniej więcej tak jak z muzyką. Zdarza się, że usłyszysz gdzieś na wyjeździe do Mielna przypadkową piosenkę, która ci się spodoba.
W, A, melanż.
Trochę jej tam posłuchasz i będzie ci się kojarzyć z super emocjami, natomiast minie parę tygodni i zapomnisz. Ale masz też takich twórców, których słuchasz od lat. Zaczęło się od przypadkowo zasłyszanej piosenki, jednak na tyle cię ona zaintrygowała, że wszystkie kolejne dzieła tego twórcy odkrywałeś już sam, słuchając całych płyt od deski do deski.
Co cię tak paraliżuje, bo ja tego nie pojmuję.
I co najlepsze, dalej ci się nie znudziło.
A kupa śmierdzi bardzo.
Podobnie jest z zauroczeniem i miłością. Pierwsze, przypadkowo zasłyszane, intensywne, ale krótkotrwałe. Drugie, potrzebuje czasu i zaangażowania, żeby dojrzeć. Numero dos. Intensywność. Pamiętasz, jak mówiłem, że intensywność tego początkowego zakochania z czasem spada? No właśnie. Mózg tak jakby trzeźwieje z tego dziwnego, początkowego stanu. Stan ten może trwać do około 2 lat. A miłość odwrotnie. Początkowo w swojej dojrzałej formie jej prawie nie ma, ale dojrzewa sobie z czasem i teraz najlepsze, nie ma daty ważności w odróżnieniu od zakochania.
What?
Czyli miłość teoretycznie, jeśli się o to zadba, to może wzrastać i utrzymywać się na wysokim poziomie w nieskończoność, co widać na tym pięknym wykresie. Początkowe zauroczenie wiąże się z burzą hormonów takich jak adrenalina i dopamina, które wywołują uczucie błogości i pragnienie spędzania czasu z ukochaną osobą. Te intensywne objawy są charakterystyczne dla początkowej fazy zakochania, a z czasem opadają. Miłość opiera się na głębszych uczuciach, przywiązaniu i dojrzałości, które z czasem zaczynają odgrywać najważniejszą rolę. Numero 3. Różne fundamenty.
Ja nie lubię szybko, ja lubię wolno, a ja lubię szybko, a ja lubię wolno, ja lubię.
Dojrzała miłość wbrew pozorom opiera się na racjonalnych wyborach, kompromisach i akceptacji. Nie bez powodu piękni Grecy w szlafrokach wyszczególnili dojrzałą, trwałą miłość, nazywając ją pragma, bo jest taka jakby pragmatyczna, często bardziej racjonalna niż emocjonalna.
にゃにゃめにゃにゃじゅうにゃにゃどのにゃらびでにゃくにゃ。
Chociaż emocje też jej towarzyszą. No i przede wszystkim miłość typu pragma wymaga regularnej pracy i zaangażowania. Jest jak
Praca, praca.
maraton, gdzie ważne są przygotowania, odpowiednie tempo i ogólne dbanie o siebie, żeby być w stanie ten maraton przebiec. Zauroczenie to bardziej rekreacja, taki weekendowy trucht po lesie. Nie musisz się specjalnie starać, żeby wziąć w tym udział, ochota przychodzi sama, zazwyczaj losowo, ale, i to jest kluczowe, ta ochota na jednorazowe bieganko po lesie może z czasem przerodzić się w miłość do biegania.
Yes. Yes. Yes.
Numero 4. Inne podłoże. Mówiąc w uproszczeniu z biologicznego punktu widzenia, zauroczenie jest mechanizmem ewolucyjnym mającym na celu przedłużenie gatunku. Hormonalne zmiany pobudzają nas do działania i wiadomo czego. Chodzi o to, żeby jak najszybciej mieć potomstwo. Miłość natomiast wykracza poza te mechanizmy, tworząc głębokie przywiązanie nie tylko do partnera, ale również do rodziny i przyjaciół. Czyli zauroczenie i początkowe zakochanie ma za zadanie doprowadzić do posiadania potomstwa, a miłość dojrzała ma za zadanie stworzyć dla tego potomstwa i w ogóle dla rodzinki dobre, stabilne warunki do rozwoju i życia. Numero 5. Źródło i kierunek. Zauroczenie jest efektem zewnętrznego bodźca. Widzisz ładną dziewczynę lub chłopaka, fajnie wam się rozmawia, no i pyk, mamy zauroczenie. Zauroczenie nie wymaga od ciebie dużo. Miłość, pochodzi bardziej z wewnątrz niż z zewnątrz. To zdolność, która dużo wymaga. Nie tylko od obiektu, który chcesz darzyć miłością, ale przede wszystkim od ciebie. Bo w przypadku miłości tym elementem, który spaja ludzi, nie są już hormony i dzikie emocje. Elementem spajającym jesteś ty, twoje działania, działania partnera lub partnerki. Po prostu miłość idzie z wewnątrz na zewnątrz. No i co? Jak patrzysz sobie na tę dwójkę z turbo weekendu maturalnych, to obstawiasz raczej miłość, czy raczej jeszcze zauroczenie? Najprościej mówiąc, różnica między zauroczeniem a miłością leży w istocie tych dwóch zjawisk. Zauroczenie jest nieoczekiwane, nagłe, przejmuje w pełni kontrolę i wprowadza nas w błogi stan. A miłość w tym czasie, kiedy nasze hormony buzują, spokojnie sobie dojrzewa. Uczy nas wyciągania wniosków o partnerze, empatii i akceptowania wad, przywiązując nas do siebie nawzajem. A z czasem zaczyna odgrywać najważniejszą rolę. Jeżeli chcesz odcinek o 8 rodzajach miłości, które opisywali Gresy w szlafrokach, to daj znać w komentarzu. A póki co, pokaż ten film swojej drugiej połówce, może wasza relacja na tym zyska. Widzimy się w kolejnych korkach. Adios! Buzi! Mua.